Chcielibyśmy powiedzieć dziś o problemie, który dotyczy bieżącego posiedzenia Sejmu i dotyczy sytuacji samorządów terytorialnych w Polsce. Otóż Prawo i Sprawiedliwość wielokrotnie w czasie kampanii wyborczej składało wiele obietnic, ale bardzo często powtarzaną obietnicą była obietnica podniesienia kwoty wolnej od podatku do 8 tysięcy złotych. I podczas kampanii wyborczej i później po expose pani premier zwracaliśmy uwagę, że to podniesienie kwoty wolnej od podatku, które jest korzystne dla obywateli, jednocześnie oznacza radykalny ubytek dochodów samorządów i uderza tych samych obywateli ograniczeniem dostępu do usług publicznych organizowanych przez samorządy. Mówiliśmy o tym podczas debaty po expose pani premier. Niestety Prawo i Sprawiedliwość nie słucha obywateli, nie słucha samorządów, nie słucha parlamentarzystów. I pan prezydent Andrzej Duda w listopadzie ubiegłego roku złożył projekt podniesienia kwoty wolnej zgodnie z obietnicą wyborczą w Sejmie, projekt ustawy, bez jakiejkolwiek rekompensaty dla samorządów, odbierający tym samym samorządom około 8 miliardów złotych rocznie ich dochodów własnych, dochodów, z których finansowane są przedszkola, żłobki, pomoc społeczna, dofinansowanie komunikacji publicznej i wiele bardzo ważnych dziedzin, tych, z których korzystają na co dzień Polacy. Widząc lukę w projekcie ustawy prezydenta, Klub Parlamentarny Platformy Obywatelskiej przygotował własną ustawę, którą skonsultowaliśmy jeszcze w grudniu ubiegłego roku z korporacjami samorządowymi i w styczniu złożyliśmy do Sejmu. Dziś odbyło się pierwsze czytanie tego projektu ustawy i dziś usłyszeliśmy, że Prawo i Sprawiedliwość zamierza w pierwszym czytaniu ten projekt odrzucić. Projekt ten de facto jest ręką wyciągniętą w kierunku prezydenta Andrzeja Dudy i rządu PiS-u i nasz projekt pozwala naprawić błąd, który został spowodowany przez projekt prezydencki. Niestety ta propozycja naprawienia błędu prezydenta przez PiS z powodów czysto politycznych ma zostać jutro w głosowaniu sejmowym odrzucona.
Jeszcze raz powtórzę, że projekt, który złożyła Platforma Obywatelska, jest reakcją na złożenie prawdziwego bubla prawnego przez prezydenta Rzeczpospolitej, projektu złej i szkodliwej ustawy. Szkodliwej szczególnie dla samorządu terytorialnego w Polsce, bowiem nie przewiduje on żadnej rekompensaty Do utraty dochodów w wysokości około 8 miliardów złotych rocznie przez jednostki samorządu terytorialnego. Spowodowałoby to olbrzymie ubytki w budżetach i doprowadziło do niemożliwości realizacji inwestycji infrastrukturalnych w najbliższych latach. A przypomnę, że w latach 2014-2020 mamy do dyspozycji chociażby tylko z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego ponad 80 miliardów euro. Stąd też Platforma Obywatelska, reagując na ten zły i szkodliwy projekt, przedstawiło własny, który również dotyczy ustawy o dochodach jednostek samorządu terytorialnego, podnosząc ich udziały, procentowe udziały w podatku PIT stosownie do ubytków, jakie poniosą przy wprowadzeniu ustawy podnoszącej kwotę wolną od podatków. W trosce o dobrą kondycję samorządu, w trosce o to, żeby samorząd mógł realizować usługi publiczne na najwyższym poziomie, ażeby mógł kontynuować modernizację kraju, realizować inwestycje infrastrukturalne. Ten właśnie projekt złożyliśmy i jesteśmy naprawdę bardzo mocno zdziwieni i lekko zbulwersowani, że przedstawiciele PiS-u zaproponowali zakończenie procedowania nad tym projektem, a mianowicie odrzucenie go w pierwszym czytaniu.
Uważamy, że najważniejsze jest dobro Polaków i niezależnie od tego, czy projekt ustawy zgłasza klub Platformy Obywatelskiej, Nowoczesnej, PSL-u czy PiS-u, jeśli w tym projekcie zawarte są dobre rozwiązania, to powinny być one co najmniej rozpatrywane na posiedzeniach komisji. Na tym polega rola parlamentu, na tym polega rola posłów, by wybierać najkorzystniejsze rozwiązania dla obywateli, oczywiście w granicach możliwości budżetu państwa. Co najważniejsze, krytykę projektu prezydenckiego podziela też de facto Ministerstwo Finansów. Podczas dzisiejszego pierwszego czytania reprezentant Ministerstwa Finansów mówił o tym, że rozwiązania, które są w naszym projekcie przeniesione z projektu prezydenckiego, rzeczywiście nie zawierają rekompensat chociażby dla Narodowego Funduszu Zdrowia. Krytykował de facto projekt prezydencki. Ministerstwo Finansów, tak zapowiedział przedstawiciel ministra, pracuje nad innym rozwiązaniem niż rozwiązanie prezydenckie. Propozycja Platformy wychodzi naprzeciw problemom, które stwarza projekt prezydenta. Apelujemy do parlamentarzystów Prawa i Sprawiedliwości, żeby odłożyli choć na chwilę politykę na bok, skorzystali z tej wyciągniętej ręki, zgodzili się na skierowanie tego projektu do komisji. Nie będziemy się upierać, by ten projekt nazywać naszym projektem. Ważne, żeby rozwiązania bezpieczne dla samorządów, a więc bezpieczne dla obywateli, którzy korzystają z przedszkoli, z komunikacji publicznej, z dróg i chodników, lokalnych, gminnych, powiatowych, by ci obywatele i te samorządy były bezpieczne. A to zapewnia projekt Platformy Obywatelskiej. Apelujemy o to, by tego projektu nie odrzucać w pierwszym czytaniu, ale dać szansę polskim samorządom.